Jacy jesteśmy naprawdę, nieraz sami nie wiemy, ale wie Bóg, Jezus Chrystus i Duch, jak my żyjemy. Więc jakie jest nasze życie? Czy zgodne z wolą Boga? Gdzie ono nas prowadzi? Do zguby czy do nieba? Popatrzmy na lata życia, tak szybko przemijają. Pomyślmy, jaki ślad one po sobie zostawiają. Bo kiedy staniemy na mecie i nasze życie się skończy, czy piękny ślad zostawimy w zwykłej ludzkiej pamięci? Nie chodzi o ludzką pamięć, ale o pamięć Boga, aby nam przed oczami nie zamknął bramy nieba. I jeśli jest inaczej, to szybko trzeba się zmienić, bo każda pora jest dobra, by piękny ślad z życia zostawić. Porzućmy to, co niedobre, by grzech nam duszy nie plamił, żyjmy z Bogiem, z Chrystusem. To On nas przecie wybawił. Wybawił i ciągle wybawia. Czy tego nie rozumiemy? Dlaczego? Dlaczego, kochani, ciągle w grzechach żyjemy?